Twoje nogi mówią ci, co dzieje się nie tak w twoim ciele. Jeśli masz skurcze łydek, to może być oznaka niedoboru magnezu, ponieważ ten minerał odpowiada za prawidłowe kurczenie i rozluźnianie mięśni. Jeśli twoje stopy są ciągle zimne, nawet w ciepłe dni, może to świadczyć o słabym krążeniu, często związanym z niedoczynnością tarczycy lub niedoborem żelaza, bo oba te czynniki spowalniają przepływ krwi. Obrzęki nóg zwykle wskazują na problemy z poziomem cukru we krwi. Wysoka insulina powoduje zatrzymywanie nadmiaru wody, co najbardziej widać w dolnych partiach nóg. Grzybica paznokci z kolei może świadczyć o zaburzeniach równowagi mikroflory jelitowej albo spowolnionej pracy wątroby, bo grzyby rozwijają się, gdy spada ilość dobrych bakterii lub gdy proces detoksykacji nie działa prawidłowo. Swędzenie podeszw to często sygnał rozwijającej się cukrzycy typu 2. Uszkodzenie nerwów i słabe krążenie zaczynają się właśnie od mrowienia lub drętwienia stóp. Popękane pięty to oznaka niedoboru witaminy B2, która jest kluczowa dla regeneracji skóry. Gdy jej brakuje, skóra wysycha i pęka w miejscach narażonych na nacisk. Rozwiązaniem wszystkich tych problemów może być shilajit. Zawiera ponad 85 minerałów, kwas fulwowy i naturalne witaminy, które uzupełniają magnez, poprawiają krążenie, redukują stany zapalne, wspierają detoksykację i odżywiają komórki. Shilajit dba również o zdrowie stawów i kości, wspomaga głęboki sen, dodaje energii i zapewnia zdrowie od wewnątrz. Jeśli chcesz wypróbować czysty shilajit, link znajdziesz w moim profilu. Kliknij, zanim zniknie z magazynu, bo ten produkt często się wyprzedaje.